Dobra, mamy fajny początek CT. Hello guys, do you hear me?
Oh yeah.
Oh yeah, nasty bitch.
Właśnie tak.
Dlatego byłem chujowy, bo grałem na siedząco. A najlepiej sobie tak, na początku na stojąco zaczynasz grać, a potem siadasz. O!
Crackers?
Moje ulubione krakersy.
Filip, przerzucisz na CS-ie?
Pojebany, nie wiem, jakiś krakersów dla frajerów. <laughs> Ja lecę A. Ale chrupciają te krakersy.
Ustawiałem.
Środek.
Na kanapce. O kurwa!
Konektor też, konektor.
Jeden.
Patrzcie teraz na mnie, jak się gra. Patrzcie, tu zarzucasz smoka, fleszujesz to miejsce i wbiegasz tak. Fleszujesz teraz tutaj, zachodzisz tutaj.
La la la. La la la. La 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 la.
O! To dla moich widzów! To dla moich braci! Wow! That's right! Kurwa, jestem najlepszy w tą pierdoloną grę! Cobra Movement, skurwysynu! Ej, szotujcie to, szotujcie to, widzowie! Śmietankowy Billy, it's for you! <laughs> Fleszuję jeszcze raz under i zeskakuję. Ej, a jeszcze jeden, jeszcze jeden. Wziął mi, jest, kurwa. Fajny ten famasik, taka kobra jakby. Gucci famas.
Bojowy.
O kurwa, pochylnia dwóch. Na farcie, na flashu mnie zabił frajer jebany. Tak, na stojąco jest w ogóle inna gra, inaczej sylwetka się zachowuje. Dlatego warto zacząć od stania. Stoisz, a potem se siadasz. Dobra, chyba gramy Eco. I play Eco, but when I wanna play, just play. Patrzcie tutaj, widzowie, tak sobie trzymasz celownik? Dostaję frajer.
To za kurwa.
Mam pakę w drewnie. Pięknie. Defensywne ustawienie tutaj. Tak sobie trzymasz celownik i sobie idziesz tu, o. O, tu sobie tak trzymasz.
Chyba B poszli.
Szpaka jest u nas, gościu.
E?
Ja patrzę te sprawy, więc nie patrz wejście domku, bo ja patrzę. <laughs> Okej, widzę, teraz pokażę standardowe krycie z AK-47 bombsite'u A. Mamy granata, tak? Nie rzucamy jeszcze wybuchowego. Tutaj rzucamy sobie go.
Idziesz łapą na B?
Pyk, wchodzisz tu. O, niedokładnie go wrzuciłem.
Mocno mi idzie. No, zajebiście.
Ała. Dobra. Teraz patrzcie to. Rzucasz tu i wychylka. Pod oknem, pod oknem. Kurwa, drewno, źle ze... Nie, kurwa, nie zszedłem ze schodków jebanych cwelickich. Ona mówi do mnie, John, ona mówi do mnie...
Boł!
O, ale ci wychylił główkę. <laughs> Wychylił główkę. A ja wezmę mida. Mam AWP.
No.
Wezmę mida. Mam ten luz, kurwa, po Fifie. I po Lidze Legend. Mam ten luz. <gasps> Czuję go.
Ehe.
Dobra, wychodzę, wychylam się, kurwa, walę go na łeb.
Dobra.
Uuu. Jest tam. Kurwa! Jest AWP. Który wygra? Nasz czy jego? Ja mówię, że nasz.
Pewnie.
Jak nie wygra, to jem gówno.
Dobra.
Obiecuję. Na kamerce wcinam kupę. No i co? Elegancko.
Haha.
<laughs> Haha, dobra, chowam do lodówy z powrotem, już wyciągałem. <laughs> Hey, can you buy me sniper rifle? AWP? Please, here.
Mogę, mogę, mogę już.
Dzięki, byczku. <laughs> No znowu się musi obejść smakiem.
No ja mi da zumpem.
Oh, sniper player! Let's go! Show me your fucking sniper skills! Na stojąco się w chuj lepiej gra, widzowie, serio.
Ulala.
Uff. That's how poppin'. Kantera zawsze na stojaka.
Olo masz skinka.
Ulala, maskinka, to jest widać, że tam są pieniądze są w tej drużynie.
Szło ołowiane.
Pochylnia czysto. Look at this, widzowie.
Smokuję dolny.
Aj, uprzedził mnie. He was faster. Faster than me.
Ta.
Festa, szwysta. Dalej może być w Anderze.
Schweinster.
Patrz, 360 dla was. 360 ze skokiem z tego.
Kubuś. Zapomniałeś już o Ich habe keine Klaus. 5 złotych.
Ich habe keine Klaus, ich liebe dich, ich keine Faust. Chyba 360 z wyskoczeniem na pochylnie. Zrobię ją, zrobię kiedyś 360. Tylko nie taką, że lądujesz i celujesz, tylko w momencie lądowania jest strzał.
Co tam Oski robi?
Pochylnia. Uuu, headshot. From the...
No, coś tam przyleci.
Master kill.
Monster kill, kill, kill.
Flash jakiś.
O, dostałem! No, Navi Sane nas wyczyścił. Aż się klepnę tutaj w bęben.
To mów info. Uuu. Wow! Monster kill! Wow!
Wow, rozjebałem wszystkich, ale niestety bomba wybuchła. No ale to wiesz, wolę zrobić jednego fraga. Rampa, rampa. O, mnie wykończył, wyjebał mnie jak śmiecia. Wiesz, o co chodzi?
Kurwa, dolny.
Wolę zabić jednego chłopa i albo nie, wolę nikogo nie zabić, ale wygrać rundę, niż mieć ace'a w przegranej rundzie, gdzie bomba wybucha, nie? Okej, ja gram eko. To nie jest tak, że gram tylko AWP. Akurat też byłem kiedyś w turnieju Shotgun Master 2008, to jeszcze było, przepraszam, w Counter-Strike'u 1.6. No tu wam Oskar może powiedzieć, byłem najlepszy ogólnie na osiedlu w Countera, nie? On zawsze tylko dupę lizał, żebym zagrał z nim. Patrzcie to. Czekasz sobie tutaj? Tak, bang.
Pierdoli w łeb, kurwa.
Pali na.
O, wyczekał.
Paka aparty B.
Opowiadać, nie?
Under.
Zobacz linka, którego...
Jest B1.
Kurwa, under dwóch! 1 HP mu zostało, widzowie! O kurwa!
O fuck!
O!
Ajajaj. Nice try.
5 zł.
Gdzie na to fajans?
Wow, weszedł konektorem, dziwka się bawi worem, twój stary jest sponsorem, ale kurwy, mordo. Taki miałem początek mocny. Bez AWP jestem bezradny.
Wyszedł konek.
Ostatnia runda, nie ma co oszczędzać.
Kozak jest w chuj, no.
Ja pamiętam, jak robiłem ten 1 na 1 turniej?
No, ja WP.
Ha!
Tak.
Pod oknem, kurwa, obity 5 HP ma.
Na własnych zasadach.
No tak.
Obity jak jaja od dupy tej kurwy, ej, właśnie tak.
Ale to już pogadamy po streamie.
Wiecie, co jeszcze bym zjadł? Big Maca z frytkami i jeszcze cheeseburgerka.
O.
A ja właśnie tam jadłem.
Kurwa!
Jadłem sobie.
Wow!
Nice one.
Gdzie no?
Okay, listen, listen me guys, listen me. Everybody go to bomb site B, okay? And I make fake moves on A. When I say go, go, you the fucking enter to the site B.
Mhm.
Let's go. Listen me, hey boy, let's go. Go, go, go! Dobra, bo sąsiadka z dołu przyjdzie i mi da klapsa.
To podpruwa się?
W ogóle jest lekarką, nie?
To baja.
W sensie doktorką.
Ale jest głucha?
<laughs> Nie, no nie jest głucha, po prostu nie słychać.
A.
Słychać na przykład tupanie, nie? Bo ja sam do niej spytałem się, czy przypadkiem nie słyszy pani okrzyków.
Ale po cichu DB miał być, bo...
Dobra.
Oj, dostałem na A. Patrz, co się dzieje.
Oh yeah.
Super.
Nice. Nice tactics, nie? B was clear, nie? Huh?
Yeah.
Yeah, that's right, boy. It's my fucking tactic.
Piotr 4-0.
Okay, let's go. Go to on A, but through the wooden, you know, through apart, okay? And I go through the under spot and I make fake on the connector and now we kurwa enter. I chuj, dostałem kurwa w pizdę.
Flashuję!
<laughs> To niezły enter. Nie, widzowie, mam sąsiadkę. I jedziemy z nią w windzie.
Flashuję ci, flashuję.
No i akurat byłem z Agnieszką i ona mówi, o, sąsiedzi z góry, nie? I wiesz, i myślałem, że ona bije do tego, że mnie słychać.
Drewno.
I ja mówię, że czy pani nie przeszkadza czasem, bo ja to wie, pani pracuje tak, że ja nagrywam i krzyczę dość ostro.
Plantuję.
A ona mówi, że ja w ogóle nic nie słyszę, tylko czasem jak piłką, bo ja piłkę mam w domu, ja czasem tuptam piłką, ale jeżeli to nie przeszkadza.
Na pałac.
Mieszka sama elegancko.
Aha, konek.
Taka fajna czterdziestka, nie wiesz, o co chodzi, taka pani doktor.
Schody.
I mówi, że nie ma problemu, nie? Ale na klatce chyba słychać, bo Aga na przykład słyszy, no jak czasem pod drzwiami stoi, to słyszy, jak drę pizdę. Ale na dół nic nie przebija, więc jest git. A bo wiesz, słyszy i głupio jej powiedzieć, nie? Że ja mówię, czy pani słyszy skrzyki, a ja wiesz, tylko kurwa jebać ci matkę, twoja matka to szmata i se myśli, bo jak powie, tak, słyszę pana, no to co, wiesz?
Może, no.
Czy słyszy, że jestem pojebanym patusem, kurwa, psycholem. Więc też tak może być, stary. To ludzi nie skumasz, nie?
Trochę tak. Co tam nic?
Fajna wygłodniała. Okej, go short. No wiesz, dojrzała babeczka, która wie, co chce. Wie, że chce kolbę, nie?
A, <laughs>
Nie no, pierdolę, może to oglądać w sumie, nie? A ona dyn, dyn. Słyszałem, że rozkminiłeś moje pragnienia, a jestem kolba łąka. Kurwa, ale mleczna kraina Monte, ja pierdolę.
jest dżungla. Przy dżungli.
Co ty pierdolisz, typie? Jak ty jesteś, kurwa, naćpany. A jest czyste. Ej, short, kurwa i resp. Resp and short.
Leather.
Słyszysz to?
Plantuję B.
Oh yeah, jumping on my fucking dick. Właśnie tak jest ta zjebana gierka. Chłop dostał dwa razy w głowę z digla i dopiero za drugim razem, wiesz, się położył.
Nice.
Ona pokazuje wielkiego barabasza. To zdziwiłbyś się, jakby twoja sąsiadka grała na typiarę ze Co ty pierdolisz? Ha. A, jak że ona odgrywa RP. O kurwa, nie zdziwiłbym się. Akurat świat naprawdę zwariowany. Ale wiesz, zdziwiłbyś się na przykład prawdziwi lekarze, normalnie goście po doktoracie, co jeżdżą kurwa Mercedesami, normalnie odgrywają lekarzy w RP. Poważnie ci mówię. Chłop ma willę, kilka dziwek w domu, on siedzi w majtkach i gra w RP, odgrywa lekarza. Poważnie wam mówię, są tacy ludzie. You fucking nasty Wonka, Wonka, you fucking nasty Wonka. Dobra. Napluj jej na dynię?
Wow.
Oj, widzowie, widzowie.
Dżungla, dżungla jest.
Ale się wystraszyłem, widzowie. Ale to było nieźle. Scary moments in Counter-Strike. Ma AWP, to go goń. <laughs> U mnie nie, no u mnie nie ma dziwek, byku. U mnie jest spokojnie w chałupie.
Pierwsza za tobą.
O, dzięki. It was really nice. Ale już czuć paszki w pokoju, więc zaczyna dojść 18, nie 19, no właśnie.
Dawaj.
Patrzcie to, 360, nie, poczekajcie. Patrzcie to, widzowie. Trzeba być szybkim. Okej. Ja jestem pizdą jebaną. Taka jest prawda.
Co? O, jeszcze. Dolny.
Wcale, że nie jesteś.
To ma.
<laughs> Szumią kłaki koło sraki. <laughs> Ja pierdolę, internet jest piękny. O, WP jeszcze dostałem. Szumią kłaki koło sraki.
Gdzie lecimy?
Mleko, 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 łaki kąpią się w pełnej misce mleka. Co jest? Ej, nie dostał dwa razy! Nie dostał dwa razy, zepsuta gra! I widzieliście to, widzowie?
Nad nami jest.
Kurwa! Skrócił mnie z pleców! Berbeciu!
Jest short. Iti?
No, Zhuang Wang, on your back. Szumią kłaczki koło sraczki. Rybki lubią jeść robaczki. Też napisałem, no.
Robercik.
Niedługo moja nowa seria freestyle'ów. Trochę przygotowałem dla was dobrego gówna. Oj, naprawdę dobrego gówna.
Te, co w lodówie leży?
Tak jest. Big fucking shit on your fucking ear.
A czyje to jest?
Fucking nada. No nic po nich się tutaj zaczaił. Ona się lubi bawić moimi zabawkami.
JKB, JKB.
JKB, JKB, JKB.
CT.
Co jest, kurwa? Pauza? Dobra, jak zgadniecie, co jem?
Tam słab.
Co jem? Dokładnie.
Myślę, że wiadomo co.
Mhm.
Kromkę z szynką.
Nie. Chrupie jest podłużne i brązowe.
Awa.
Co?
No to myślę, że to waflek jest.
I co jest, kurwa? Frajer jebany się pruje na tym schodkach. Wylatujesz. Mhm. Prince Polo. Zielone.
Dżungla, awa.
Nie. To nie jest gówno, widzowie, to nie gówno.
Plantuję, patrzę CT.
Gówno nie chrupie przecież.
Mm.
To nie?
Akurat dzisiaj nie trafiliście, to nie jest gówno. To jest Prince Polo.
<laughs> Co, gorąco się zrobiło pod stopami, co?
O.
<laughs> O kurwa.
Chcesz awę? Nie.
Mama wódkę akurat, wiesz co? Schowałem sobie tutaj troszkę pieniędzy, zaoszczędziłem.
Dobra.
W majtach.
W majtach, tak.
A zobacz, zamykam, mam 4 MVP.
Da.
Czyli najbardziej przysłużyłem się do
No, a patrz, no, rzeczywiście, ja miałem najwięcej fragów, a teraz mam tylko 3 MVP. Nie, wiem, o co chodzi.
podbitki takie z darciem mordy.
O!
Gdzie?
W konektorze, wiesz, siedzi sobie chłopak i strzela do nas, do naszych.
Schody, schody są.
Ona pokazuje dupę. To moja nowa piosenka, nowy hit.
Au.
Macie smoki? Kupcie wszyscy. Mhm.
Da.
I wszyscy rzucamy na środek. Jeden do konektora, jeden do okna, jeden na shorta. Zasmokujmy cały środek, okej? No, okej, ty konektor, jeden okno, jeden shorta. I dawajcie, lecimy, no. Smokujcie. Tak jest. I shortem biegamy na B.
Jeszcze mid.
Dawajcie, go, go, go. Jest, kurwa jebana szmata! Źle rzucony smoke. Ale dobrze. Motovloga. Każda chwila jest błoga, kiedy ona ma wielkiego goga, boga, loga, joga, froga, hoga, boga. Dobra, panowie, jest chujowo, jest bardzo źle. Hm? Ona pokazuje wielkiego żołędzia mi dziś. Patrzcie, teraz tak, a bo jeszcze taką akcję się robi, patrzcie.
Show me your pompki, baby.
Tu se rzucasz fleszyka i jumping robisz.
Nie no, w sumie dobrze wygląda.
Jest smoku na dole. O kurwa! Ale mu wyjebałem!
Na sajdzie.
Kurwa, gościu chyba umarł, nie? <laughs> Na pewno się zdziwił. Widzieliście to, widzowie? Chłopowi złamałem kark. Tak mu wykurwiłem. Od razu się położył do spania i z digla jedną pestkę w biegu, kurwa, na środku.
<laughs>
Ale tak jak się gra na stojąco, właśnie na stojąco, to jest to. Ja odkryłem ten jebany sekret grania. Na stojaka. Lucky shot możliwe, wiesz, lucky shot możliwe, ale kurwa chłop nie żyje, no. Co ja mam ci powiedzieć? Tam się ci tłumaczyć, kurwa, że chłopowi wyjebałem szczęśliwą kulkę, kurwa, w sedes? Prosta sprawa. Gościu leży, kurwa, koniec gadki.
Dobra, zaczynamy. Przesypal.
Nie ma WP, <laughs> hehehe, nie ma. Ona mówi, że macie w dupie, ale ty masz reklamę na YouTubie.
No ale pieniążki z reklamy byś wziął, co?
No właśnie.
Co?
Jebłem diglaw na basach. Właśnie tak. Idziemy na underem, teraz pokażę wam wyjście underem. 14-12 dla naszej drużyny. Skyter, potrójny most value player in the fucking Counter-Strike match.
No zajawkę przynajmniej. Tak. Bardzo mnie to cieszy.
Where is the fucking bomb? Under, kurwa! Szampan wylewa się, pies pisuje mnie, a ten pies pyta się, kurwo, o co ci jebana szmata chodzi?
Uf, uf.
A ten pies mówi coś, o co mu chodzi. Szampan wylewa się, a mnie skazują.
Ale jaja.
Okej, mamy to?
Fajnie.
Co, stary, jak wejdziesz sobie w to, to od razu automatycznie już pokazuje, ile został zapisani, bo aż jest dowódca.
O! Nie, no panowie. To jest tak, nie. Znowu zawija mnie, niech dzieje się co chce, a ten pies mówi coś, o co mu chodzi.
Że tupę.
Łapa jak bochen chleba. Hu, hu, hu. Angola, Angola. Garnuch. Garnuch. Garnuch to taki duży garnek, a garnuś to mały garnuszek. Elo. Wyłączyłem go z gry. A teraz look at this connector scanning. Look at the fucking pussy boy. Uuu, przewidywalny, obvious. Dobra. Oh, no zoom! Fuck you, bitch! Fuck you! Fuck you! And fuck you! Nice, widzowie, ale kurwa ta AWP siedzi. Garncuch, tak, garncuch to duży garnek, a garnuś to mały garnuszek. Szampan wylewa się na moją klatę, a ten pies mówi coś, o co mu chodzi.
Słyszeliście nuteczkę kabę nową?
Nowa nutka KB? Nie wiem. Czy gram nexta? Chyba sezon. Wow! No flash, no zoom, no flex zone.
Schody, schody.
Schody.
Ej, weź się, weź się. Jak to przegramy, to jem gówno. Fujitsu Zygmunt kontra The Grandest Nothing. Pojedynek finałowy, 15-13, jakby Gaming prowadzi teraz Ulysses Esports, finał Kopenhaga Gaming 2020, kładź teraz bombę na Bombsite B.
Mastermind. Siema papci.
Powiem wam, że trochę się już zmęczyłem tym całym życiem. Posiedzę tu na razie, widzowie, sobie z kumplami. No chyba, że zaraz przegramy tą rundę, wtedy gram cały dzień.
Ale Pakistanie śliczne.
Easy.
Easy.
Spokojnie, jest.
Szampan wylewa się, niech dzieje się co chce. O, muszę się obejść smakiem, widzowie.
Nad ranem.
Dzięki wielkie za gierkę, mordeczki. Super meczyk, piąteczka dla was i szczęśliwego nowego Halloween.
Nie ma.
Ej, rangę wbiłem, tak, patrzcie, ranga! Szerifo, wróciłem! No i to jest to, widzowie, zajebisty prezent na Halloween, ranga, czokoczampy, oh yeah.
Wjeżdżają nad ranem. Po jakiego skina dostałem? Widziałeś?
Szkoda, bo ta kupa będzie już chyba kolejny tydzień w tej lodówce siedzieć, wiecie?